Już.
Kupię to, jeśli kosztuje mniej niż... No, piętnaście złotych.
Daj ja zobaczę.
piętnaście złotych. dwadzieścia pięć.
Kosztuje dwadzieścia pięć, więc...
Nie, nie dałabym, nie dałabym. No.
Kupię to, jeśli kosztuje mniej niż trzydzieści pięć złotych.
Ile? Nie no, za dużo.
czterdzieści.
Nie no, a, a ja mam taką.
No za dużo. No, dwadzieścia pięć.
Tak.
czterdzieści.
Kupię to, jeśli kosztuje mniej niż pięć złotych. osiem. Nie.
O kurde, nie opłaca się. Kupię to, jeśli kosztuje mniej niż um, dwadzieścia złotych.
Ile?
Ile to kosztuje? dwadzieścia pięć!
Nie, no to nie, dobra.
Kurde. Już.
Kupię to, jeśli kosztuje mniej niż dwadzieścia trzy złote. Ty, dwadzieścia dwa! Biorę.
Kupujesz, no. Mam tak, nie nagrywaj już.
No, szukaj, szukaj, szukaj.
Kupię to, jeśli kosztuje mniej niż piętnaście złotych.
Ile?
Kosztuje dwadzieścia. No kurde, ja cały czas się mylę o pięć.
No za dużo, za dużo. A ja mam kredeczki, które będę brała. Kupię to, jeśli kosztuje mniej niż dziesięć złotych, bo jest takie porcelanowe, nie wiem co to jest nawet.
To jest skarbonka.
Przyda się, żebym nie wydawała hajsu na głupoty. siedem złotych! Ej, tak szczerze tego nie biorę, bo przed chwilą jedno opuściłam.
No już. Kupię to, yy, jak kosztuje mniej niż pięćdziesiąt złotych.
Ile?
To kosztuje sześćdziesiąt.
Nie.
Ale fajna.
Ale nie. Ej, nie. Dobra, dla kontentu kupię to, jeśli kosztuje mniej niż... Mniej niż dwadzieścia złotych. Albo nie, dwadzieścia pięć.
piętnaście.
Biorę to dla Ja to noszę, kurde.
Kupuję. O, o, dobra, dobra.
Dobra, co?
Kupię to, ale ja nie mam Monopoly, więc kupię to, jeśli kosztuje mniej niż dwa, nie, pięćdziesiąt.
Ała.
pięćdziesiąt.
Nie. Kupię to, jeśli kosztuje mniej niż piętnaście złotych.
Dobra, teraz ja. Kupię to, nie wiem do czego to służy, jeśli kosztuje mniej niż dwadzieścia złotych.
Do kąpania. Ile? Poczekaj. siedemnaście, bierzesz.
siedemnaście, wiele.
Dobra, no i już kończymy. Bajo.
Pa!